Cześć, jestem Krzysiek i zapraszam Was na dzisiejszy Mainstream. Są zmiany w Disneyu. Kierownictwo Walt Disney Motion Pictures Studio zostało zmienione. Sean Bailey, który zasłynął z aktorskich wersji kultowych filmów animowanych Disneya, takich jak Aladyn, Król Lew i Księga Dżungli, został usunięty ze stanowiska w trybie natychmiastowym. Zastąpił go David Greenbaum, który obejmie również stanowisko szefa Disney Live Action i twentieth Century Studios. Dotychczas wraz z Matthew Greenfieldem zarządzał Searchlight Pictures. Znacie jakieś dobre musicale? Ja osobiście znam. Pytanie, czy Pixar się zna i czy powinien się tym zająć. Bo właśnie studio spod znaku lampy biurkowej i charakterystycznej piłeczki zamierza nakręcić pierwszy musical o nazwie Ducks. Jak przystało na musicale, kaczki będą śpiewać i tańczyć. Pytanie tylko, czy główny target, młodsi widzowie, będą zainteresowani tego typu produkcją. Zazwyczaj takie musicale przeznaczone są dla starszej widowni, a sam gatunek jest specyficzny i nie wszyscy go lubią. Z drugiej strony nie jeden film Disneya, jako Disneya, na przykład Frozen, był pełen piosenek, które na długo zapisały się w pamięci młodych widzów. Na końcu dość smutna wieść. W wieku dziewięćdziesięciu dwóch lat zmarł włoski reżyser Paolo Taviani. Swoją przygodę z kinematografią rozpoczął w latach pięćdziesiątych, a jego pierwsza produkcja Mafia nie przebacza ukazała się w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim roku. Odszedł po krótkiej chorobie w rzymskiej klinice. Dziękuję Wam za uwagę, jutro zapraszam na luźny monolog. Dobrej nocy życzę.
Była to audycja P A P M Podcast. Prowadził scenariusz, realizacja Krzysiek. Rok produkcji i publikacji dwa tysiące dwudziesty czwarty.